Wyobraź sobie funkcjonalną łazienkę z estetycznym wnętrzem. Zastanawiasz się, w jaki sposób osiągnąć taki efekt? Zacznijmy od projektu. Na tym etapie warto pomyśleć o rozwiązaniach podtynkowych, na przykład o stelażu pod miskę W C. To wybór, który pozwoli Ci zaoszczędzić więcej miejsca. Zbiornik spłukujący zniknie za ścianą, a dzięki instalacji wiszącej miski W C odsłonisz powierzchnię podłogi. Zyskasz tym nie tylko lepszy wygląd wnętrza. Zobacz, jak szybko wyczyścisz toaletę czy umyjesz podłogę. Stelaż wybrany, ale jak się go montuje? Czy to skomplikowana procedura? Sprawdźmy. Możesz wybrać montaż przyścienny lub montaż w ścianie szkieletowej. Niezależnie od miejsca montażu, najpierw trzeba przymocować ramę wspornikami do ściany i śrubami do podłoża. Jeżeli chcesz, aby toaleta była zamontowana na niestandardowej wysokości, mamy na to sposób. Stelaże marki GROHE mają bezstopniową regulację wysokości. W ofercie znajdują się też ramy o niestandardowych wymiarach do bardziej wymagających projektów. Czas na doprowadzenie wody. Można to zrobić z tyłu lub z wybranego boku stelaża. Jeszcze podłączenie kolanka odpływowego do kanalizacji. I montaż skończony. Pozostaje już tylko zabudować ramę stelaża. Dzięki pneumatycznemu mechanizmowi spłukiwania, który opiera się na połączeniu zaworu spustowego z przyciskiem za pomocą elastycznego wężyka, nie musisz nic demontować ani skuwać płytek. By mieć dostęp do wnętrza zbiornika, wystarczy zdjąć przycisk. To rozwiązanie ma jeszcze jedną ważną zaletę. Konstrukcja stelaża i pneumatyczny mechanizm zapewnia bardzo ciche spłukiwanie i napełnianie zbiornika wody. Wybierając stelaż marki GROHE, możesz mieć pewność, że każdy przycisk z oferty będzie z nim kompatybilny. Masz swobodę wyboru spośród wzorów, rozmiarów i kolorów. Dodatkowo, niektóre przyciski możesz zamontować w poziomie. Decyzję o montażu poziomym lub pionowym musisz jednak podjąć przed położeniem glazury. Każdy przycisk jest kompatybilny ze stelażami marki GROHE. Pamiętaj jednak, jeśli wybierzesz mały przycisk spłukujący, musisz zastosować małą puszkę rewizyjną. GROHE oferuje też przydatne akcesoria. Jeśli wybierzesz miskę bezkołnierzową, warto zastosować regulator przepływu, który umożliwia zmianę dynamiki spłukiwanej wody. Zapomnij o rozchlapanej wodzie wokół toalety. A jeśli chcesz, aby Twoja toaleta była zawsze czysta i świeża, koniecznie sprawdź GROHE Fresh. To system do aplikacji kostki W C, który umożliwia łatwe i higieniczne umieszczanie kostki w zbiorniku spłukującym. Zajmuje to tylko kilka sekund.
Z produktami GROHE Twoja łazienka będzie w pełni funkcjonalna. Pamiętaj, niezależnie od tego, czy decydujesz się na zakup pojedynczego stelaża GROHE, czy kupujesz go w zestawie, możesz spać spokojnie. Na elementy podtynkowe oferujemy aż dziesięć lat gwarancji, a na pozostałe akcesoria pięć lat. Odwiedź stronę GROHE i dowiedz się więcej.